Hej, hej kochani, jak zwykle wa-, witam Was bardzo, bardzo cieplutko, bo u mnie jest strasznie, strasznie zimno. Do tego jest jakiś halny, tak potwornie wieje, że trzęsie całą chałupą, a ja się tak potwornie boję, bo wiecie, to jedenaste piętro, ojej, dziewięć, a tak dzisiaj dziewiąty. Dobrze, że Michał jest w domu, bo bym umarła ze strachu. I tak naprawdę to powiem Wam, no i co, i nie mogę otworzyć. Ani wyjść z domu, ani siedzieć w domu, bo tak paskudnie. Ojej, co my tu dzisiaj mamy? O, święty Walenty. O, o. Zaraz otworzymy, bo w papierze jest. Normalnie strach wychodzić z domu, mówię wam, tak potwornie wieje. Jeszcze do tego pada, żeby to nie padało. A to pada. No i gdzie to jest? Znowu nożyczek nie wzięłam. Ja jestem jakaś nawiedzona. Aha, już. Już w tą stronę się otworzyło. O. O. No, powiem, że nawet ładne. Na tych moich rękach to one nie są takie ładne, ale uwierzcie mi na słowo, że są ładne. Znaczy mi się podobają. O, nie wiem, jak tu pokazać. Takie sprężynki. Fajniutkie. Świecą się. Tak nie widać. Tak. Bardzo ładne. Podobają mi się. Mogą być. Zostawimy. Teraz dziewiątkę dla misia. A gdzie jest dziewiątka? O, tu jest dziewiątka. Ja sobie po-, pozaznaczałam, bo oczywiście co widać, nie widać. Widać chyba, nie? O, znowu misio. Tylko trosze, troszkę inaczej ubrany. Taki misio z choinką jakąś chyba. Widać? O, widać. Dobra, niech będzie misio. O Boże, tutaj do, tej, do tego to aż strach zaglądać. A chyba, chyba jest dziewiątka. Ja już sobie zaznaczyłam, ale nie wyjęłam. Masakra. Dobra.
O, i znowu te paseczki. Pamiętacie? Były niedawno. Gdzie to jest? O, co, co ona w ogóle nie chce na to patrzeć. Także dobrze, że już się kończył. W ogóle to myślałam dzisiaj, że już w ogóle go nie otwierać, bo to tylko wstyd i hańba dla narodu mojego. Dobrze, mamy kopertkę dziewiątką, dziewiątką. No, nawet mówić umiem. Rozdziabiemy. No tak potwornie leje. Normalnie wiecie co, że ja naprawdę się boję, bo tu wszystko się trzęsie. Jakiś huragan wariuje nad Brytanią. Muszę tak poza otwierać, bo... Ale jest dziewiątka ciągle. Bo ta ręka to jest koślawa. O, mamy bingo. Mamy bingo i mamy kasę. Może tu będzie... A to już ponaddrapywałam, bo wiecie, że ja drapać to tak mogę jak umarły, nie powiem co. O, nie wiem, czy to słychać, ale wyje strasznie. Yy, nic nam się tu nie utworzyło. Tu nam brakuje. Tu musimy mieć na przykład dwie linie, to będziemy mieli trzy funty, trzy linie to pięć funtów, cztery linie dziesięć, bo ciągle w tą stronę, nie w pionie. Eee, nic tu nie brakuje, tu brakuje, tu brakuje siedemnastki. Tutaj w tej ostatniej grze, jak utworzymy rządek, mamy wygraną i tu ta, no fajnie, że widzicie, no załapałam. I tutaj jeszcze mamy mnożnik. Dobra, zobaczymy, czy nam coś tu się łokoci, ale podejrzewam, bardzo dużo pustych jest, znaczy pustych tych z numerów, których nie ma nigdzie. czterdzieści siedem, no następnej, której nie ma. Bo już widzę, że nie ma czterdzieści siedem. A jest tutaj. Można by się utworzyć byle gdzie, aby była. pięćdziesiąt cztery, tu też nie ma. Mm. Tu mamy. sześćdziesiątka by się przydała. Tu nie ma, tu nie ma. Trzynastka. Tu mamy trzynastkę. A przy tej pogodzie to tak mnie ta ręka boli, że idzie kocura dostać. siedemdziesiąt dwa mamy tutaj w linii. A tu gdzieś mamy, czy już nie mamy? Nie mamy. No to może dalej. czternaście mamy tutaj. Ok.
No już dalej nie ma. No dajcie coś wygrać, matko, aż obciach drapać. Te zdrapki. siedemdziesiąt, nie ma. Nigdzie nie ma siedemdziesiąt. Wstyd i hańba. dziewiętnaście. Pff, też nie ma. osiemnaście, siedemnaście, dziewiętnaście nie ma. Przedostatnia. dwadzieścia pięć. No nawet jednej linii nie dali ułożyć, ale numer. Wszędzie brakuje. Tu dwie, tu jedna, tu jedna, tu jedna. Co to było? dwadzieścia pięć. Tutaj nigdzie nie ma. Nie ma, jest trzydzieści pięć i ostatnia. sześć, <laughs> której też nie ma. Ale numer. A możemy sobie to zdrapać. Ostro. Wiecie, normalnie nic nie ma. Sześćdziesiątki nie było. Tak szybko przelecę. sześćdziesiąt jeden. Gdzie się rozpędzasz? Nie. dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery. Też nie ma. czterdzieści trzy, trzynaście. Jest czterdzieści trzy. No, ale to jest jedna. To ostro drapałam, widzicie? Jest jedna, jeszcze jedna potrzebna, może siedemdziesiąt trzy jest. I też przegapiłam. siedemdziesiąt trzy. Nie, nie ma. dwadzieścia cztery nie ma. No trudno, nie ma. No jeszcze tu może sześćdziesiąt nie ma. Piątki zero pięć nie ma. Hmm, tutaj to już nawet nie ma sensu sprawdzać. A jakie były wygrane? O, pięćdziesiąt, czterdzieści, o i pięćset, a razy, wow, razy pięć, dlatego nie ma wygranej. A ja głupia się łudziłam, że coś będzie. Dobra, mamy rajską kasę, szukamy palmy, pliku, yy, zdrapka numer dwadzieścia pięć. Trzymajcie kciuki, może tu coś wpadnie. Jakaś palma, już nie mówię o pliku. O, mamy cytrynę. Mamy kwiatek. Mamy... O, plik mamy. Uhuhu, ale fajnie, to będzie dyszka. No i super, bardzo się cieszę.
Mamy rower. Mamy słoneczko. Ja nie wiem, czy wy to tak widzicie, bo ja to tak drapię jak ułomna. Wow, i palma jest! Wow, wow, wow! To chyba mi odbije już całkiem. To mamy trzydzieści złotych. O, jeszcze mamy na pociechę wisienki. I tu co mamy? Ananaska. Ananasy to po tych palmie będziemy mieli. Z nas się zrobią ananasy. Co to jest? Nie mogę wydrapać. Chmurki. Chmury to ja mam. Uuu. Aj, czekajcie chwilę. I mamy pierdonkę. No to super. To idziemy najpierw od palmy, co? Dam, da, da. Dycha. O, i tu będzie dycha. Piątka. No to i tak jest dycha. No to super. Ha. Ta się nie popisała, to ta nadrobiła. Fajnie, kochani, trzymaliście kciuki. Bardzo się cieszę. O, elegancko. Tutaj nic nie ma. Tutaj mamy dwadzieścia złotych. Fajnie. Tych dla Luśki nie pokazuję, nawet jej nie mówię, że coś tam jest. Mamy misiaczka dla misiaczka. Okej. No i mamy te kolczyki. No nawet fajne, mi się podobają. Strasznie delikatne takie. Tam, tam, tam. Dobra, miało być krótko, a ja przeciągam. Dobra, kochani, nie chciałam. Tak mi się porobiło, ale jest jakaś wygrana, nie jest na pusto, bo już obciach drapać. <coughs> Przepraszam. Życzę Wam, kochani, zdrówka, fajnej pogody, żeby nie było tak jak u mnie. I zobaczymy się jutro. Dziękuję bardzo. Pa!